Proszę się nie obawiać, mimo tego, że to wygląda, jakby był chaos, Albańczycy są naprawdę dobrymi kierowcami. Wynika to z tego, cały czas podkreślam, to jest państwo górskie mocno i te drogi w różnych stanach są, nad różnymi przepaściami się jeździ. Oni nauczyli się jeździć na milimetry, nad przepaściami i w tym swoim chaosie się odnajdują. E, I tak jak miałam też wycieczki tutaj z polskim e, kierowcą, to polscy kierowcy, powiem szczerze, wysiadają, nie dają rady w porównaniu do albańskich. Albo pokonują trasę, którą robi Albańczyk w godzinę, pokonują przez trzy godziny. E, Więc jakby ja czuję się bezpiecznie z nimi jeżdżąc od trzech lat e, i widzę, że potrafią sobie naprawdę w ekstremalnych sytuacjach radzić, więc nie obawiajmy się. E, Co dziesiąty autobus spada. Nie, no żartuję. <laughs> Żartuję, żartuję. Nie, ja nie uczestniczyłam w żadnym i nie słyszałam o żadnym, e, przynajmniej w firmie T U I. Nie. Tylko że pierwszy raz jak, no jakieś siedemnaście szesnaście lat temu jechałam przełęczą Llogara, tam są same przepaście, tam nic innego nie ma. To, e, to był rozklekotany totalnie autobus. W środku były kury, koza. E, facet po, trzymał, rozmawiał przez telefon, palił papierosa i prowadził jedną ręką. Nikt się nie bał, wszyscy siedzieli spokojnie, tylko ja się spociłam w tym autobusie. I później się po prostu po tej takiej, że tak powiem, bitwie, e, już się przestałam przejmować. Uodporniłam się, tak.
Kruja jest taka bardzo urokliwa, bo to jest małe miasteczko. My tutaj prywatnie też czasami jeździmy na obiad, czy po prostu sobie pokupować jakieś pierdółki na tym bazarze, bo tam jest dużo takich babskich rzeczy typu torebki, kolczyczki, bransoletki i tak dalej. E, co można przywieźć sobie z Albanii? Ja zawsze mówię, że przede wszystkim po pierwsze spożywcze rzeczy, dlatego że to jest bardzo dobra oliwa, można kupić koniak w prezencie, czy dla siebie, czy dla kogoś, e, czy rakiję na spróbowanie, ale też figi suszone, baklawę, lokumę, czyli takie galaretki to takie w środku z orzechami, posypane często cukrem, pudrem. Um, oregano, bo też całkowicie inne jest to oregano niż w Polsce. E, tak jak mówię, figi suszone, jakieś wszystko co spożywcze, co jest dla was, herbatę cajmali tak zwane, czyli herbata górska, ona jest w takich opakowaniach podłużnych, taki krzaczek jakby. E, więc bardzo zdrowa, taka do zaparzania sobie, po troszeczkę się łamie i się zaparza. Na przeziębienie idealna. E, ale też można kupić sobie oczywiście kubek z Enverem Hoxhą czy popielniczkę w kształcie bunkra. No bo tego nigdzie więcej się nie kupi, więc no jest tylko do wyboru, do koloru. E, często też kupują turyści coś z flagą Albanii, dlatego że tutaj jest ona wszechobecna i Albańczycy kochają swoją flagę, więc jakby to godło narodowe jest na wszystkim, na piłkach, na koszulkach, często tatuaże mają też, e, że robią sobie godło, bądź na sygnetach, bo tutaj mężczyzna często po ślubie nie nosi obrączki, tylko sygnet. I tam co na sygnecie? Godło narodowe. E, więc e, to też takie, takie ciekawostki e, tylko mówię. E, I tutaj na tym bazarze jest bardzo dużo do wyboru, do koloru. Tutaj przyjeżdża w wakacje, potrafi przyjeżdżać osiem autobusów z Polakami dziennie. Więc oni są nauczeni mówić dzień dobry, pięć euro, zapraszam, srebro i tak dalej. Oni takie podstawy <laughs> już naprawdę mają i będą was troszeczkę zaczepiać. Aczkolwiek to nie jest takie namolne jak w Egipcie czy, czy w Turcji, ale też zaczepiają. Oni z tego żyją, to jest biedne miasteczko. I oni oczywiście całoroczną mają turystykę, natomiast no już w wakacje to jakby mniej tych turystów, o wiele mniej i, i tak naprawdę mieszkańcy tutaj przyjeżdżają. No to co ja tam kupię? No to tam parę rzeczy kupię i tyle. E, więc oni jakby żyją później z tego przez, przez cały rok. E, ale to są bardzo fajni, bardzo fajni, bardzo uprzejmi ludzie, nie będą was mocno nagabywać, tylko mówię, że na pewno coś będą zaczepiać.